Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale zapraszam Was do obejrzenia unboxingu najnowszej figurki z UbiStore, która do mnie przyszła. Jest to figurka z Assassin's Creed, z Animus Collection. Mam tutaj figurkę Ezio i jest to prawdopodobnie nowa seria figurek, jakie zagościły na Ubistorze. Ona była już jakiś czas temu dostępna do zakupienia w przedsprzedaży. Jej koszt to dwieście pięćdziesiąt złotych bez dwudziestu procent, po dwudziestoprocentowej obniżce wychodzi nam około dwieście złotych za tą oto figurkę. Zaraz sobie ją sprawdzimy bardzo dokładnie, od samego dołu aż po samą górę. Mam tutaj dwudziestoczterocentymetrową figurkę i sprawdzimy, czy na pewno ona tyle ma. Jeżeli chcielibyście zobaczyć dodatkowe zdjęcie tej oto figurki, odsyłam Was do mojej strony grywalnie kropka p l, a Was poproszę serdecznie o zostawienie komentarza. Napiszcie mi, czy ta figurka Wam się podoba, czy też nie i czy rozważacie jej zakup. Pamiętajcie, że zostawcie też łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. No i co? Zaczynamy. Tak oto prezentuje się karton figurki z bliska. Jak możecie widzieć, jest tutaj Animus Collection, Master Assassin Ezio i tutaj Assassin's Creed. Jest tutaj szybka, przez którą widzimy naszą figurkę. Z tego co widzę, jest ona zapakowana w folię i taką plastikową obwolutę, która mają chronić przed wszelkimi uszkodzeniami. Jeden z boków prezentuje się w ten oto sposób, drugi wygląda tak. Mamy zbliżenia na trzy elementy figurek. Ciekawe, jak to właśnie będzie się zaraz prezentowało na żywo. I zobaczmy, czy to zawiera. Widzicie, tyle czasu jest ten błąd przez Ubi stosowany, nikt na to nigdy nie zwraca uwagi, ale no cóż. I tak oto prezentuje się tył naszego opakowania. Mamy tutaj pełen widok figurki wraz z informacją, że jest wykonana z materiału P V C i mierzy dwadzieścia cztery centymetry. Więc teraz pozostaje nam tylko ją rozpakować. Została wykonana przez Pure Arts i mam tutaj hologram autentyczności, że ona tutaj jest od Ubisoftu, a nie żadna chińska podróbka. Pamiętajcie, że wcześniejsze kiedyś tam figurki tego nie miały, dopiero od któregoś tam roku Ubisoft właśnie dodaje hologramy. Figurka jest już na podstawce do tortów i powiem Wam szczerze, że widać, że to jest bardzo budżetowa figurka i szczerze myślałem, że będzie ładniejsza. Znaczy się, z daleka jak przymrużymy oczy, to wygląda ładniej. Ogólnie z daleka wygląda ładniej, ale z bliska jest sporo mankamentów, już Wam je pokazuję. Tak oto prezentuje się podstawka. Jest to pewnie podstawka, która będzie we wszystkich tutaj seriach tych figurek. Nie wiem, czy one się będą jakoś łączyć yy, tymi tutaj kreskami. Nie mam pojęcia, za czym, czy powstaną inne. Cyberpunk miał moim zdaniem lepsze te podstawki, inne figurki z serii różnych też mają lepsze. Z tyłu po prostu informacje yy, standardowe, takie spasowanie postaci z samą podstawką jest jak najbardziej ok. Jeżeli sobie pójdziemy troszeczkę wyżej, możecie zauważyć ten cały jego tutaj e, słynny strój. I nie wiem, czy te wszystkie plamy, które są na nim, i to Wam z bliska pokażę, czy one tak miało być, czy nie. E, Z tyłu prezentuje się to w ten oto sposób. Tak samo możecie podziwiać. Co do elementów tych, które mają tutaj nam sugerować wejście w Animusa, wyjście, czy jak, jakoś tak to było, Boże, już zapomniałem.
to wygląda to troszeczkę, jakby się do niego ośmiornica przykleiła, bądź inny jakieś takie glutki. Nie wiem, czy to właśnie taki miał być zamysł, ale chyba tak. W sensie, że to przejścia, a nie, że jakieś tutaj stworzenia. I tutaj mamy front. Frontalnie ona wygląda w ten sposób. Wszelkie te elementy, jeżeli chodzi o tako wykonanie, spasowanie, są jak najbardziej ok, ale zobaczcie, tu jakieś zabrudzenia, tu zabrudzenia. Ja Wam te wszystkie elementy zaraz zbliżę. Tak wygląda tutaj z boku cała figureczka. Też tu jest pas ok, tutaj z tyłu nam to wszystko powiewa, więc jest w miarę dobrze. Patrzcie tu, ja tu mam na przykład jakąś, jakąś skazę z tej strony, też Wam zaraz pokażę. Tu jakieś skazy, tu coś czerwonego trochę odbitego z tej strony. No nie wiem, czy to tak ma być, daj, no, powiedzcie mi, bo ja nie wiem. No i tak wyglądają te właśnie elementy, o których Wam mówiłem. No i teraz najważniejsze, czy tutaj góra, twarz, całość, zaraz zobaczymy, czy ona ma zeza, czy nie. Ukryte ostrza, naramienniki. Um, tutaj zobaczę, też jakieś skazy są, nie widzę. Z tej strony wygląda tak. No i te, to coś, co tutaj jest zrobione. No i teraz zobaczmy, co ty tu masz. Nie wiem, czy Pure Arts ma jakieś problemy egzystencjonalne, czy jakiś kryzys e, tworzenia, ale troszkę to wygląda, no dziwnie. No nie wiem, to nie mnie, wy musicie to ocenić, czy wam się podoba, czy nie, ale jak na złość nie mogę złapać zooma zbytnio, zresztą kiepskie jest tu oświetlenie tej części. O, zobaczcie, doświetliłem troszeczkę lampką z boku, tak oto wygląda. Chyba ma zeza. Do tych elementów już zaraz przechodzę, o którym wam chcę powiedzieć, ale w całości, jak tak z daleka, no to nie wygląda ona źle. Zobaczcie, nawet się ładnie prezentuje, okazale. Jest to Ezio, jest to jakaś kultowa postać serii Assassin's Creed. Wygląda to nawet w miarę. Jest, no, jest ok, ale powiem wam szczerze, że mogło być lepiej, że to miała być nowa seria, którą Ubisoft tutaj rozpoczyna, no to takie uderzenie jest, jeśli chodzi o jakość, słabe. Już wam wszystko tłumaczę. Zobaczcie. E, nie wiem, te czarne plamy, te plamy, co tutaj są, czy one tak mają być? E, co tu dalej? Zobaczcie, tutaj, tu jakieś e, zabrudzenie, tutaj na pasie jakieś zabrudzenie. E, lecimy dalej. E, zobaczcie tu z tyłu u mnie. Tu jakaś plama. E, tu w ogóle jakieś czarne kreski zarysowania, jakby ta figurka gdzieś się tarzała tutaj, na tej pelerynie po całości, a co najlepsze, od wewnątrz, od wewnątrz ona jest tu czerwona, prawda? I widać, jak było malowane, no to też tutaj, patrzcie, mamy jakieś elementy czerwone, tu na rantach, nie wiem, coś jest nie tak, tu jakieś czarne, tu też ubrudzone. No, dajcie mi znać, czy to tak ma być, czy ja mam to reklamować, no bo w sumie sporo skaz posiada ta figurka i w ogóle ta biel też jest jakaś brudna. Nie wiem, kto to, co to robił, ale patrzcie, ten dół też jest tak troszkę, to jest też słabo wykonane. Zobaczcie, ile, ile tu jest jakichś czarnych elementów, nie wiem, co to w ogóle ma być. No, No wygląda jakby figurka po przejściach, jakby no była używana, tak? Jakby po prostu ktoś nie dbał. I tak ona e, według mnie wygląda. No nie, napiszcie mi, co wy sądzicie, ale według mnie no jakiś wybrakowany ten egzemplarz dostałem. I chyba porobię zdjęcia tych poszczególnych elementów i napiszę do Ubisoftu i zobaczymy, czy, czy coś da się ugrać, bo no, tego nie powinno być w figurce, tak? Tym bardziej kolekcjonerskiej. Dla mnie jest ona jakaś usyfiona totalnie. No to czterysta dwadzieścia gram, czyli taka standardowa waga jak na te figurki takie od Ubisoftu, więc tutaj takich żadnych fajerwerków nie można było się spodziewać. Ciekawe, czy wymiar się zgadza z tym, co tutaj deklaruje nam producent. Jeszcze przy okazji, jeśli macie jakieś patenty, jak inaczej mógłbym Wam pokazać figurki, w jaki sposób, czy jakaś inna podstawka, inne ujęcia, dajcie mi znać, bo z chęcią bym jakoś może zmodyfikował te unboxingi. Napiszcie mi, co wy byście chcieli w nich zmienić, albo co Wam e, może nie pasuje, co tutaj zaupgrade'ować. No i powiem Wam szczerze, że jestem już tutaj pozytywnie zaskoczony, dlatego że figurka mierzy około dwudziestu pięciu centymetrów, a jeżeli liczymy bez podstawki, no to ma takie dwadzieścia, może z tej strony będzie mi łatwiej, ma takie dwadzieścia cztery, czyli z podstawką ma dwadzieścia pięć, a bez podstawki dwadzieścia cztery. Jak najbardziej na plus, czym więcej, tym lepiej, tak mi się wydaje. No i to tyle generalnie, jeżeli chodzi o ten unboxing. Czekam na Wasze komentarze, bo nie wiem, czy mówię reklamować, co sądzicie o tych skazach, co sądzicie w ogóle o tej całej figurce, o wykonaniu, o tych elementach i generalnie o tej całej serii, czy ona się powiedzie i co jeszcze ewentualnie mogłoby powstać tutaj w serii Assassin's Creed. Jeśli cokolwiek powstanie, no to oczywiście to zamówię, bo jak wiecie, jestem wielkim fanem tej serii. Niestety ostatnia część to jest dla mnie jedno wielkie dno, bo bardzo mija się kompletnie z Assassinem jako osobna gra, tak, ale niestety jako Assassin daleko jej do tego. Taka jest moja opinia i tego się będę cały czas trzymał. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się wszystko podobało. Czekam na Wasze komentarze, bo najbardziej na to czekam. Pamiętajcie też łapka w górę. Jeżeli możecie, to też udostępnijcie komuś ten materiał. Zawsze tak jakaś to będzie drobna pomoc. Tak więc dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć!